Masz dosyć ręcznego wypełniania tych samych danych w dziesiątkach dokumentów? Poznaj potężne narzędzie, jakim jest PaperPilot, które zrobi to wszystko za Ciebie w zaledwie kilka sekund. Jak to działa? Wysyłasz link do kupującego. On wypełnia wszystkie swoje dane, dane do umowy, zapisuje. Ty uzupełniasz tylko swoje informacje, czyli dane sprzedającego, dane pojazdu. I bam! W kilka sekund masz wszystkie dokumenty gotowe, umowy, druki urzędowe, wszystko, czego potrzebujesz, za jednym kliknięciem. Nie ma znaczenia, czy masz 5, 10 czy 100 dokumentów. PaperPilot ogarnia to w mgnieniu oka. Wszystkie dokumenty są już gotowe, pobrane i wypełnione. Tobie zostaje tak naprawdę tylko je wydrukować i podczas przekazania pojazdu klientowi złożyć podpisy. Czy jesteś ciekawy, jak mogłoby to zautomatyzować i pomóc Twojej działalności? Napisz do nas. Chętnie przygotujemy je specjalnie dla Ciebie. Zapraszamy.